Wiosna i orzeł. Na szerokim naszym łanie wiosna z drzemki budzi życie, jak dźwięk strun na teorbanie, śpiewak, gdy je tknie w zachwycie. Budzi grzmotem uroczystym, jak zwycięskiej nuta pieśni, budzi ciepłym dżdżem rzęsistym, co obmiata ziemię z pleśni. Skoro życie się zbudziło, odetchnęło kwiecią wonią, łan zielenią wyścieliło, skowronki cześć wiośnie dzwonią, cześcią dla niej szumią fale. Wisły, Niemna, Dniepru Rosi, orzeł rzuca Karpat hale, ponad łanem się unosi, lecz zmierzywszy łan oczyma, serce drgnęło mu żałosno. Zoczył bowiem, że wróg trzyma naród w więzach, woła: wiosno, cudem budzisz wdzięk w przyrodzie. Na szerokim Polski łanie dawne życie zbudź w narodzie. Niech Czarniecki z grobu wstanie, wroga z Polski tak wyrzuci, jak to głoszą dziejów księgi, lecz niech trzeci maja wróci, bo w nim ziarno tkwi potęgi.